Jak smakuje takie zwycięstwo?
Ja jeszcze nie wiem, jestem tak roztrzęsiona tym wszystkim, że chyba dopiero za chwilę do mnie dotrze, ale jestem przeszczęśliwa.
No ja nie uważam, żeby ten pierwszy set był pod naszą kontrolą, bo tak naprawdę wygrałyśmy 26-24. Może tam była przewaga, której nie doprowadziłyśmy do końca, ale myślę, że spodziewałyśmy się tutaj ciężkiej walki. Zespół z Wrocławia jest ostatnio na fali, wygrywa, także no, wiedziałyśmy, że będzie ciężko. Szkoda tylko, że nie udało się wygrać.
Myślę, że dla nas jako drużyny najbardziej, nie tylko dla układu tabeli, ale dla nas samych i tak jak mówię, dla naszej drużyny to było ważne.
No, to był super mecz, naprawdę dla mnie mecz marzeń.
Chciałyśmy dobrze rozpocząć pierwszy set, chciałyśmy dobrze wejść w ten mecz. Nie do końca się to nam udało. Koniec! Da, da, da. Koniec aktorzenia, wystarczy.
Tym, że byłyśmy razem, tym, że się cieszyłyśmy każdym punktem i myślę, że to było najważniejsze, to zdecydowało o zwycięstwie.
No, z tego co pamiętam z poprzednich lat zawsze było tak, że około stycznia jednak ta lekka zadyszka jest, ale nie chciałabym na to też zwalać winy. No, na pewno zespoły zaczynają grać coraz lepiej, przygotowywują się do tych spotkań. My ten mecz z Pomi, który przegrałyśmy tak na własne życzenie, chyba troszkę nas usztywnił i teraz no, nie do końca gramy swoją siatkówkę, ale wierzę, że wrócimy na odpowiednie tory.
Skoro pokazałyśmy zęba już teraz, to teraz już nie można się z tego wycofać. <laughs>
Tak jest!